Oczywiście jesteśmy w placówce Uniwersytetu Wrocławskiego. Arboretum Wojsławice jest filią tegoż ogrodu. Jego powierzchnia to prawie 70 hektarów, ale 38-39 jest w tej chwili wygrodzone i w intensywnej uprawie, czyli udostępnione dla zwiedzających. Pozostałe tereny są terenami niegrodzonymi, to jest parking, to są łąki, to są fragmenty lasów. I na tych powiedzmy 38 hektarach, to dosyć duża powierzchnia, pracuje 25 osób, czyli mają co robić, za co im dziękuję gorąco. I uprawiamy oczywiście rośliny pochodzące z różnych stref klimatycznych oraz różne odmiany rolnicze, sadownicze, użytkowe. No i mamy tego tylko 12 800 różnych gatunków i odmian roślin. Z panią inspektor tego ogrodu zastanawialiśmy się, ile roślin w sztukach byśmy mieli. Po wstępnym szacunku wyszło ponad milion. Czyli ponad milion roślin tutaj jest uprawianych w sztukach, a prawie 12 tysięcy różnych gatunków i odmian. To bardzo dużo. To jest już dużo. Oczywiście są to rośliny, które propagujemy, nie tylko je uprawiamy w celach zachowania pewnej puli genowej, ale również pokazujemy zwiedzającym po to, by mogli nacieszyć się ich pięknem i ewentualnie nawet uprawiać u siebie w swoich ogrodach. No i ci goście widocznie chcą tutaj przyjechać, bo w tamtym roku odwiedziło nas ponad 100 tysięcy gości. To jak na taką placówkę to jest dużo. Proszę pamiętać, nie ma tutaj pociągu. Nawet z Dzierżoniowa nie ma autobusu, który by gości przywiózł. Autobus tylko dojeżdża do Niemczy. To są pewne przeszkody, jeżeli chodzi o korzystanie z tego produktu turystycznego, może tak nieładnie powiem bardziej jak przedsiębiorca. Oprócz tego, co chcemy pokazać, mamy pewne uprawy zamknięte. Ze zrozumiałych względów. Naszą jedną z podstawowych naszych funkcji jest ochrona roślin ginących i zagrożonych. No, uprawiamy je tak, żeby jednak zwiedzający nie widzieli, żeby ich to nie kusiło, bo my je naprawdę musimy chronić. Jedną z form ochrony jest również sad czereśniowy, który ma pulę genową, starą pulę genową tych wszystkich czereśni historycznych, które rosły na terenie całego Dolnego Śląska. To jest pewien magazyn, to jest pewna rezerwa nawet dla naszych wnuków, dzieci, które być może z tej puli genowej skorzystają, tworząc w przyszłości nowe odmiany czereśni. To także jedna z naszych funkcji, zachować tą bioróżnorodność. Zresztą pomagamy w ten sposób krajowi, który podpisał konwencję o bioróżnorodności w świecie roślin i zwierząt.
Zapraszam gorąco, bo to teraz jest okres wakacyjny. Przyjeżdża teraz turysta z całego świata, który odwiedza Kotlinę Kłodzką i Wrocław, ale przyjeżdżają również grupy dzieci, młodzieży. No i tu tylko powiem, że jest w miarę przyzwoity plac zabaw, bo on ciągle jest oblegany. Jest miejsce, gdzie można zrobić ognisko i przede wszystkim jako jedyny ogród w Polsce ma trawniki, po których wolno chodzić. Wolno na nich leżeć. Proszę tylko uważać, bo tam jest koniczyna, tam są inne drobne rośliny, jest dużo pszczół, ale ugryzienie czy użądlenie przez pszczołę to potrafi być również lekiem na różne dolegliwości, więc znam osoby, które wręcz kurlają się jak dzieci po tym naszym trawniku, gdzie te pszczoły są i są zadowolone. Widocznie tego potrzebują, niezależnie od wszystkiego oczywiście ten jad pszczeli działa na różne sprawy związane tam z bólami stawów, reumatyczne, etc. Czyli w tym szaleństwie zapewne jest metoda.